Witamy na konferencji prasowej po meczu Chełmianka Chełm Sokół Sieniawa. Wynik spotkania 3-0. Z nami trener gości pan Ryszard Federkiewicz i trener gospodarzy pan Artur Bożyk. Na początek może pan trener.
No krótko może powiem tak. Jestem zadowolony z wyniku, bo uważam, że do przerwy całkiem to nieźle wyglądało w naszym wykonaniu. Błąd bramkarza, później druga bramka, błąd w ustawieniu, zero reakcji bramkarza i 2-0 do przerwy. Oczywiście trzeba pochwalić albo inaczej docenić grę przeciwnika, ponieważ była poukładana i dosyć zdyscyplinowana, a to dawało mało szansy, jeśli chodzi o ofensywę z naszej strony. Ale uważam, że przy 0-0 nie byliśmy w tej chwili w takiej sytuacji, w takim humorze, tylko pewnie byśmy się co najmniej z jednego punktu cieszyli, ponieważ drużyna gospodarzy musiałaby trochę rozluźnić szyki obronne i to spowodowałoby, że może by nam jakiś w przodzie udał się atak, który spowodował, żebyśmy strzelili bramkę. No ale z drugiej strony, jeśli mamy takie jak na końcu prezenty i zawodnik klasowy, król strzelców tamtego sezonu, strzela tak jak strzela, nie? No to trudno o bramki. A błędy, które popełniamy w tyłach, powodują, że dzisiejszy mecz żeśmy przegrali 3-0 i uważam, że zasłużenie, gdyż drużyna, która nie realizuje założeń przedmeczowych gry odpowiedzialnej i nie stwarza, czy nie powoduje u drużyny przeciwnej błędów w obronie, no to przegrywa. To jest tyle. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę, panie trenerze.
Mieliśmy świadomość tego, że nasz przeciwnik 4 dni temu grał spotkanie ligowe i miał skrócony czas, jeśli chodzi o regenerowanie się. Ten czynnik chcieliśmy wykorzystać poprzez agresywną grę od pierwszego gwizdka i poprzez założenie było, żeby jak najszybciej strzelić bramkę i otworzyć to spotkanie. Bardzo cieszę, że tak się stało. Cieszy to, że intensywność grania nie spadała. Bardzo mnie cieszy tutaj dyspozycja fizyczna zespołu, bo to w kontekście naszego dzisiejszego przeciwnika wydawało się bardzo istotne, bo przeciwnik to drużyna mająca właśnie takie atrybuty. No w tym momencie to rzeczywiście tutaj nasza współpraca tutaj z Medycznym Studium Zawodowym w Chełmie, no to owocuje tym, że my też dobrze odpoczywamy po zawodach. Chłopcy dowiadują się coraz więcej na temat swojego funkcjonowania w sporcie i myślę, że to dzisiaj też miało ta współpraca właśnie znaczenie z punktu widzenia właśnie tego, jak wyglądaliśmy, jeśli chodzi o motorykę. Co do samego meczu, to dzisiejsze asysty, jakie otrzymywał Mateusz Olszak, były po prostu wysokie. To obsługa na najwyższym poziomie, jeśli chodzi o zagrania Damiana Rusieckiego czy Michała Walaszka, pomogły dzisiaj naszemu jednemu z napastników nabrać bardzo dużej pewności siebie i tak dalej. Tutaj zespół Mateuszowi pomógł, bo ostatnio po prostu notowaliśmy remisy i jak to napastnik najprawdopodobniej zmagał się z wieloma negatywnymi emocjami, dostał znakomite wsparcie od ludzi, którzy są najbliżej niego, jeśli chodzi o formację, a i nie tylko, bo tą współpracę dzisiaj na boisku było widać i to ona przyniosła taki efekt, że tych sytuacji było wiele. Mnie cieszy, że wracamy do efektowności, bo jeśli chodzi o drugą lub trzecią bramkę, to ta akcja była szczególnej urody, można by powiedzieć. I z tego się cieszę, że zaczynamy to znowu realizować, bo były te momenty, w których żeśmy tworzyli takie sytuacje, tak mecze wyglądały z naszym udziałem. Ostatnio interpretuję sytuację naszych remisów jako po prostu fizjologicznie <laughs> brany drugi oddech i teraz tak jakby nabraliśmy, uregulowaliśmy pewne rzeczy i teraz myślę, że dzisiejsze zwycięstwo jest bardzo dobrym prognostykiem na najbliższe spotkania. A jeśli chodzi o z ostatniej minuty, bo z ostatnich minut interwencję naszego bramkarza, no to symbolicznie ta sytuacja pokazuje, jak dzisiaj Chełmianka z dużą koncentracją funkcjonowała i dzisiaj Łukasz Kijańczuk, niezatrudniany w bardzo poważnych interwencjach przez większą część spotkania, potrafi tą koncentrację utrzymywać do samego końca, poza regulaminowego czasu i to cieszy, że w ten sposób zawodnicy potrafią funkcjonować, a to dobrze dla piłki nożnej tutaj w Chełmie, no i bardzo dobrze też dla nich samych w jakiejś tam perspektywie, jeśli chodzi o funkcjonowanie w piłce nożnej.
Cieszy też na pewno to, że jesteście najlepszą obroną w tej lidze, a u siebie to już w ogóle, bo tylko jedna bramka z rzutu tylko stracona. Jak się do tego dochodzi?
To takie czynniki jak koncentracja, jak dyscyplina taktyczna, jak po prostu odpowiedzialność bardzo wielu ludzi daje taki efekt. No. Linia obrony rzeczywiście jest bardzo mądrze dowodzona. Wydaje się, że w każdej formacji znajdują się zawodnicy o pewnych cechach przywódczych. To się udaje bardzo dobrze wykorzystywać. I tak jak w ofensywie zespołowość była na wysokim poziomie, tak jak mówiłem tutaj o tej sytuacji na trzecią bramkę, tak w defensywie jako zespół funkcjonujemy też całkiem nieźle. No nie zachłystujemy się oczywiście tym, bo rozgrywki jeszcze trwają, przed nami bardzo ciekawe spotkania. Na podsumowania pewnie przyjdzie czas i teraz się cieszymy, teraz chłopaki nabrali jeszcze większej pewności siebie. Teraz pewnie mam nadzieję, że przyjęta została taka prawda, że w zasadzie jak jesteśmy razem od początku do końca na całym boisku z zespołem, no to wtedy efekty po prostu osiąga się w sposób nieco łatwiejszy niż to czasami bywało.
Może jeszcze do trenera gości, który Sokół to jest ten bardziej prawdziwy z początku sezonu, ten, który nawet ze Stalą Rzeszów potrafił wygrać, czy ten, który teraz ma lekką zadyszkę, powiedzmy, no nie wiem.
Znaczy tak, no, ja myślę, że ten sam Sokół, tylko drużyny, z którymi gramy, bardziej chyba odpowiedzialnie do nas podchodzą, jak na początku sezonu. Dwa, mamy kadrę bardzo wąską, mamy zawodników, którzy fizycznie pracują i to też chyba wpływa na to, że jest mało tak zwanej koncentracji przy wykonywaniu swoich zadań na boisku i dlatego tak, a nie inaczej zaczynamy teraz wyglądać. No, możemy się przebić ze strzelonymi bramkami, bo to jest nasz największy mankament i jakby to na nas ciąży, dlatego trochę odbija się na psychice drużyny. No ale no, nie załamujemy się przegraną nawet dzisiejszą, ponieważ analizując sposób gry, sposób zachowania, to jeśli byśmy wyeliminowali to, co na samym początku powiedziałem, kardynalne błędy, no to byśmy ten mecz na pewno nie przegrali. No. Ja pomijam oczywiście końcówkę meczu, gdzie graliśmy już jednego mniej zawodnika i tutaj już ta sytuacja na końcu, no to było pokłosie tego. Ale uważam, że zespół poza brakami skuteczności prezentuje się, uważam, dobrze, bo myśmy byli, można powiedzieć, stroną od początku meczu, która próbowała prowadzić grę. Oczywiście no, to, co powiedziałem, stracona bramka i to z niczego spowodowała, że Chełmianka grała trochę zachowawczo, a myśmy próbowali rozgrywać akcję atakiem pozycyjnym. No nie stworzyliśmy nic za bardzo, albo inaczej, nie za bardzo, tylko nic żeśmy nie stworzyli w sumie w przodzie ze względu na to, że była to za mało agresywna gra naszych ofensywnych zawodników. Dwa, no, trudno zrobić coś w przodzie przy zespole, który no, ma linię obrony dosyć ciekawą, nie? Więc tutaj bym nie był tak smutny, tylko chodzi o to, że my tracimy takie bramki. Bo sami widzieliście, że na 1-0, na 2-0, uważam, że bramka na 3-0 to też jest wina poszczególnych zawodników. Z 30 metra dorzutka na dłuższy słupek, nieblokowany zawodnik dorzucający piłkę, nie przecięcie piłki lecącej 30-40 metrów, bo taka jest prawda, bo to jest pod środka prawie boiska dorzucona piłka. Więc tu są indywidualne błędy. Błędy się biorą stąd, że uważam, u mnie w zespole jest mało rywalizacji, mało zawodników, którzy by wprowadzając ich na boisko coś nowego wnieśli. Dwa, mówię, no, z tamtego sezonu większość tych zawodników, która skupiała się po awansie na grze, w tej chwili podjęła pracę i pracę, która ich absorbuje cały dzień, więc nie są na tyle wypoczęci, nie na tyle są, nie są luźni w swoim zachowaniu na boisku, że to jest widoczne, prawda? Dwa, no jak słyszę tutaj, jak Chełmianka współpracuje i ma możliwości na wysokim poziomie kontroli pracy poszczególnych zawodników, no to tylko zazdrościć, bo my szczerze mówiąc u siebie nie mamy nawet porządnej odnowy. My jako klub dopiero się zaczynamy rozwijać i szczerze mówiąc w dobrym to kierunku idzie i jak tak będzie, jak jest, to myślę, że w niedalekiej przyszłości stworzymy też taką bazę, która nam pozwoli właśnie w taki sposób funkcjonować. Dwa, stworzymy taki zespół, który nie będzie stworzony z zawodników funkcjonujących w pracy zawodowej i to pracy, która ich, tak mówię, no, fizycznie trochę osłabia, tylko będziemy zespołem, który będzie na poziomie trzeciej ligi przygotowany do rywalizacji, będzie się tylko i wyłącznie skupiał, jeśli chodzi o zawodników, tylko i wyłącznie na treningu i na rywalizacji, a nie na innych pozaboiskowych sprawach.
Tego życzę na przyszłość.
Czy są pytania z sali?
Dziękuję.
Nie ma. Dziękuję obu trenerom.
Dziękuję.